Te schody zaprowadzą nas na murawę kserotermiczną.
Murawy kserotermiczne są jednymi z najcenniejszych ekosystemów w Ojcowskim Parku Narodowym. Na jednym arze może występować nawet ponad 100 gatunków roślin. Zajmują suche, niedostępne zbocza skalne.
Najogólniej mówiąc, są to po prostu łąki, które porastają takie zbocza dolin, mocno nachylone w kierunku południowym bądź południowo-zachodnim.
W ogóle słowo kserotermiczne kojarzy nam się często z urządzeniem, które znamy, czyli z kopiarką. Można sobie skojarzyć, że tak jak w takim urządzeniu jest ciepło i jest światło, to właśnie w takich miejscach też mamy dużo słońca.
Temperatury tutaj są bardzo wysokie, nawet przy gruncie dochodzą do 60 stopni Celsjusza, powiedzmy tak w środku dnia.
Są to zbiorowiska półnaturalne, czyli powstały i były utrzymywane dzięki działalności człowieka. Przeznaczano je pod wypas zwierząt gospodarskich, takich jak kozy, owce czy krowy.
Jednym z poważniejszych problemów dla muraw kserotermicznych jest ich zarastanie przez drzewa i krzewy.
Najlepszym sposobem ochrony muraw kserotermicznych jest ekstensywny wypas kóz oraz owiec. Zwierzęta uniemożliwiają rozrost drzew oraz krzewów. Młode liście drzew są smakowitym kąskiem. Dodatkowo działają w sposób selektywny, czyli wybierają najbardziej smakowite kąski. Najczęściej są to trawy, które bardzo często są roślinami ekspansywnymi na murawach kserotermicznych, zostawiając rośliny, które posiadają kolce, kutner.
Niektóre miejsca wyglądają dramatycznie. Czy nie sądzisz, że te owce w ogóle zeżrą wszystko i nie będzie tych muraw?
No ja się nie obawiam o to.
Bardzo często rośliny też posiadają trujące substancje i są omijane przez te zwierzęta. I tak się akurat składa, że te rośliny są najcenniejszymi elementami zbiorowisk kserotermicznych. Innym sposobem ochrony muraw kserotermicznych jest też koszenie bądź usuwanie drzew oraz krzewów ze skał. Jest to najszybszy i chyba najtańszy sposób ochrony tych miejsc, ale wymaga niezbędnego sprzętu oraz wyszkolenia.
Dlaczego te rośliny wytrzymują tak ekstremalne warunki termiczne?
Rośliny, które rosną na nasłonecznionych skałach, mają szereg różnych przystosowań właśnie do takich warunków. To znaczy, że na przykład w swoich liściach gromadzą spore zapasy wody, dzięki czemu też mogą w takich warunkach przetrwać, albo są pokryte jakimś kutnerem, włoskami, co zabezpiecza przed zbyt dużą utratą wody. No i wszędzie tam, gdzie już nie ukorzenią się drzewa czy krzewy, to są właśnie miejsca, gdzie rośliny kserotermiczne znajdują swoją szansę.
Murawy kserotermiczne pokazują również, że człowiek może mieć pozytywny wpływ na przyrodę. Dzięki ekstensywnemu gospodarowaniu, na które składa się również wypas zwierząt gospodarskich, co jest swoistym dziedzictwem kulturowym tego miejsca, chronimy ogromne bogactwo przyrodnicze i gatunkowe.